Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, już 22 odcinku serii MINECRAFT, ale dealer, to jest rocznica, stary, jak się cieszysz?
20? 20?
21 czy drugi już nawet.
O mój Boże, to jest tyle, ile lat niektórzy mają, widzowie.
No właśnie, ile ty masz lat? 23? 22?
22.
No to stary, to jest tyle właśnie, ile masz.
Prawie, no.
Chciałem tylko powiedzieć, że dzisiaj mamy taki challenge, oczywiście, jak to w serii MINECRAFT, ale że musimy dotrzeć do Netheru, ale przeszkadzają nam parę rzeczy i zademonstrujesz to, dealer, ty.
Ale jakie?
Wystarczy, że pójdziesz sobie na tą górę, stary.
Okej, dobra, fajnie. Lubię chodzić po górach.
Wpłyń sobie na tą górę, tam wpłyń sobie po prostu, tam na samą, jak tylko będziesz w stanie, do końca i se zeskocz, dobra?
Zajęcie dobre. Okej.
Tutaj do mnie właśnie.
Okej. A co, przyje wtedy, tak?
Tak, oczywiście, że przeżyjesz, właśnie o to chodzi, jakby to jest tak, to jest dokładnie to, że przeżyjesz w momencie, kiedy skoczysz, no bo...
Będzie fajnie? Dobra, okej, dobra. MINECRAFT, ale żyje po upadku! <gasps>
Ta, no nie żyjesz, co więcej, cały chunk zamienia się wtedy w bedrock.
Jo!
Zobaczcie, jeżeli zginiemy, to czeka nas taka kara, że cały chunk, absolutnie cały tenki chunk, zobaczcie, zamieni się w bedrock i łącznie z drzewami i tak dalej, puste bloki nie będą się zamieniać, więc to nie jest tak, że po prostu cała przestrzeń zamieni się w bedrock, tylko wszystkie bloki zamienią w bedrock, więc to jest dosyć ciekawa rzecz.
Czy to jest metafora? Twój odcinek jest metaforą?
Nie, nie jest metaforą.
Tego, jak ludzie niszczą planetę.
Tak, właśnie, my walczymy o środowisko, dokładnie. A druga rzecz, którą będziemy robić poza ratowaniem planety, czyli nie ginięciem, więc stary, staraj się nie zginąć. A co robisz? Aha, już zbierasz, dobra, to nawet to rób, to się nawet przyda, ja wytłumaczę.
Ścinam drzewo, no, no.
No właśnie, aha, nie, bo...
Czemu?
No właśnie, to jest ta rzecz, właśnie zapomniałem o tym powiedzieć, że to jest ta rzecz, która jest problemem. Wypadło ci coś, czy nie?
<laughs> Nie, nie wypadło mi nic.
No właśnie, bo jakby tutaj jest tak, że mamy jakąś szansę na to, że bloki zdecydują się wypaść.
To jest mocne,
Na przykład zobacz, tutaj dopiero dwa bloki dirtu musiałem zbić, żeby wypadły.
ale... Okej. Myślałem drewna z tego drzewa?
Zero?
Nie, nie mam, nie mam.
<laughs> Okej, no więc jak widzicie, będzie to dosyć spore.
To jest metafora?
<laughs> Nie, to nie jest metafora, stary. To będzie dosyć spore wyzwanie, jak pewnie widzicie. Ej, może faktycznie jest coś z drewnem nie tak, nie mam pojęcia, stary. Ale nawet jak coś jest...
A masz drewno?
No właśnie, na razie nie. Dziwne.
<laughs>
<laughs> Może drewno ma jakiś problem z wypadaniem. Dobra, nieważne, no na pewno...
Ja tak.
Ojej, ja mam drewno, mam jednak drewno, czyli wypada. No bloki się obraziły, stary. No po tylu latach Minecrafta w końcu mogę się obrazić. Zombie idzie do ciebie.
O, okej, ale jak już mam te itemy w ekwipunku, to one zostają tutaj, prawda?
O. Tak, znaczy nie mam pewności. Mogą znikać też. Mogą uciekać.
Okej, okej.
Ale nie jestem pewien, jakby nie do końca rozumiem to, co jest tam napisane w tym datapacku, który oczywiście macie w opisie.
No.
Ale prawdopodobnie właśnie może być tak, że mogą nam znikać, stary, więc jakby co, to wiesz, co chodzi.
Fajnie, fajnie. Dużo urozmaiceń.
Czy zdobyłeś jakieś drewno? Bo możemy sobie zrobić w takim razie narzędzia.
Tak, trochę tak.
Ogólnie klasycznie musimy dostać się do Netheru, więc prawdopodobnie nie będziemy jakoś za wiele tej czasu spędzać. Ty w takim razie to kop, stary, skup się na tym, że ja ci tu wyrzucę to.
O nie, diamenty będą brutalne.
Tak, diamenty będą bardzo brutalne właśnie i prawdopodobnie jest tak, że na różne rzeczy jest też różna szansa wypadnięcia, więc może być tak, że na diamenty będzie jakaś, nie wiem, 2% szansy wypadnięcia. Zobaczymy, może być to dosyć niezręczne lub żenujące, ale jeszcze sprawdzimy. Ty zrób nam narzędzia, stary, a ja lecę w tym czasie do wioski, bo to jest niedaleko wioska, którą w ogóle chętnie bym zamienił w bedrock, więc potem wrócimy tam, żeby cię zabić. Zamorduję cię tutaj brutalnie, bo to będzie śmiesznie wyglądać, jak cała wioska zamieni się w bedrock, a przynajmniej część tej wioski.
Super.
<laughs> Przepraszam, stary, no celuj mi te środki.
Dobra, wiesz co, crafting table mi nie wypadł.
To czemu go zbiłeś, stary?
Bo chciałem go przenieść do ciebie.
Stary, fatalny pomysł! Nikt ci nie kazał tego robić! Oh my god, dobra, ja zbieram pochodnie.
Ale się skusiłem.
Ja przeglądam świat villagerów i zbieram pochodnie, bo z pochodni też wypada co prawda co która, ale zawsze coś.
Chciałem podjąć szansę.
I zaraz zdobędziemy przynajmniej jakieś jedzenie, bo fajnie było nie musieć biegać z tymi krowami zawsze, a mieliśmy takie szczęście, że nam się zespiła wioska, więc warto to wykorzystać.
Dobra,
Co na to, przyjacielu? Jak się powiesz?
okej, dobra. Bardzo mi się podoba. Chciałem spytać, czy mogę do ciebie przyjść. Czy ty jesteś daleko jakoś?
Możesz. Jeżeli chcesz, to możesz.
<laughs> Super. A w którą stronę do ciebie iść?
Jestem w wiosce. Widzisz na horyzoncie wioskę?
Ja tu mamy taką fortunkę na minusie, można powiedzieć.
Tak, <laughs> mamy taką fortunę minus, to jest enchant fortuna minus. Ej, w sumie to było ciekawe, stary, jakby nagrać odcinek z takimi enchantami, które odwrotnie działają niż powinny, nie? Ale jakby każdy item, z którego korzystasz, ma ten enchant po prostu, tak to działa, nie?
Knockback wciągający.
Dobra, idziemy pod ziemię, chodź, czas ruszyć.
Dobra, zrobiłem dziecko, chodźmy.
<laughs> Fajnie, stary. Tutaj widziałem jaskinię, więc możemy zdobyć troszeczkę węgla jeszcze na starcie, jak masz kamienne narzędzia dla nas, czy nie masz?
Tak.
A dla nas masz, czy dla siebie masz?
Mam dwie sztuki.
A, no to super.
Gdzie jesteś? O, ale fajna, ej, fajna ta wioska.
<laughs> No fajna. Daję ci w zamian buty za tą robotę.
Dobra, trzymaj.
I połowę chlebów, stary, trzymaj. I połowę jabłek. Faktycznie super kobel wypada. Stary, z 6 klocków, które skopałem, wypadły mi 2.
Na wszelki wypadek po prostu zdemoluję komuś dom.
O, zdemoluj komuś dom, no. A ja tymczasem postaram się zdobyć ten węgiel, już nie wiem, czy on w ogóle wypadnie. Ej, ciekawe właśnie. Ej, to musimy przetestować jeszcze na koniec, czy jak zrobimy enchant fortunę, to czy to się zrówna i czy faktycznie będzie wypadać więcej tych bloków. Ale chyba ze zwyczajnych bloków to tak nie działa, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale jak czasami kopiesz blok, to on wypada, ale od razu potem znika. To jest jakby to tak działa, nie?
Tak.
Że po prostu nie zdążysz nawet tego podnieść. To jest skrótowane tak, że po prostu znika.
No, brutalne trochę.
Dobra, myk. Okej, zmarnowałem cały kilof, ale mam 10 tego. 10 węgla.
Dasz mi 3 kamienie?
Oczywiście. Raz, dwa, trzy, proszę. Nawet dam ci wszystkie, nawet dam ci wszystkie, a zrób przy okazji nam miecze i kilofy kamienne.
I dam ci 3 sadzonki.
Kurczę, ta jaskinia się dosyć szybko kończy, więc to jest trochę niezręczne, ale myślę, że najlepszą metodą jest tradycyjna zabawa, czyli kopanie się po prostu bezpośrednio w dół, ale tu obok jest jeszcze jedna jaskinia.
Tak, to jest dobra, to jest...
Tylko że tutaj są creepery.
Bo ja mam rzeczy dla ciebie.
Okej. O nie, wybuchnie. Dobra, wybuch, ale spoko.
Dobra, trzymaj, trzymaj. Sheo.
A zebrałeś go? Ała, co robię? A, jabłka. Chodź do mnie, chodź do mnie.
No, dobra, okej. Jest dobrze?
O, kolega z mieczem żelaznym, patrz.
Czysto?
Lol, tego jeszcze nie widziałem.
Skąd on wziął takie?
Nie mam pojęcia, ale wziął to skądś. O, mamy żelazo, dobra, czyli weź staraj się wykopać to żelazo, a ja zaraz się tam dalej wyczyszczę. O, jest szkielet, dobra.
Staram się, ale mi nie idzie. Mamy jedno żelazo, Sheo.
Mamy mnóstwo żelaza, stary, to jest kupę złóż. Elegancior, elegancior w takim razie. Tylko że ja zmarnowałem wszystkie pochodnie, żeby oświetlić tą całą jaskinię. Jeżeli w ogóle chcecie zrobić ten challenge, to wystarczy, żeby wrzucić dwa datapaki, bo to są dwa różne datapaki. Jeden odpowiedzialny za to właśnie ginięcie i zamienianie wszystkiego w bedrock, a drugi odpowiedzialny właśnie za to, że te itemy wypadają jak chcą. Czasami jak nie, wiecie, im się nie podobamy, to nie wypadną. Więc jakby możecie to pobrać, to jest wszystko od jednego gościa i macie ten link jak najbardziej w opisie.
Zrobiłem ogromną dziurę i znalazłem jeden cobblestone.
No. No właśnie mówiłem ci, stary, że to za bardzo nie działa tak, jak mówiłeś. Ja wykopałem też mnóstwo tego i wypadł mi jeden.
Ale nie wiem czemu wcześniej tak.
I jeszcze trzeba się rozejrzeć. Jeżeli zdobędziemy chociaż trochę więcej żelaza, to mi się wydaje, że możemy już spokojnie ruszać sobie na dół, żeby szukać wreszcie lawy.
Oh.
I ta jaskinia jest spoczko, bo jest całkiem spora.
Mhm. O nie, ej, ale wiesz co by się przydało? Myślę jednak więcej tego żelaza.
No.
Tak, żebyśmy mogli od razu mieć na wiaderko.
Okej, no dobra.
Bo wiaderko, kolego, jest dobre.
Wiaderko jest super, tylko masz może drewno, żeby zrobić pochodnie, bo już nie mam w ogóle żadnych pochodni.
Tak.
Zaraz zrobimy też tarczę, bo to jest ważna rzecz ogólnie, żeby przechodzić Minecrafta. Ja już się nauczyłem, stary, że trzeba mieć tarczę. Nie wiem, czy ty wiesz, jak ważne są tarcze.
Ale jak ty... Nie wiem. W sensie, jak to bardzo blokuje?
Nawet nie umiesz ich craftować.
No nie, to jest żelazo, drewno,
Żelazo i deski, no. To jest tylko tyle.
deski.
Niedobrze. Dobra, ja mam dla nas dwie tarcze i zrobię jeden kill-off. Fajnie było, gdyby z każdym nowym zdobytym sprzętem zwiększała się szansa na wypadanie przedmiotów, ale to jest raczej chyba nierealne.
O, a bo że ironowe, tak? Ironowy kill-off lepiej zbiera i tak dalej?
Tak, no to by było nawet fajne, ale no niestety.
To by było uczciwe.
To by było uczciwe, no.
Ale to nie...
I to nawet miałoby sens, kurde, jak tak sobie myślę, że w Minecrafcie nawet jakby tak było, to by miało to w miarę względny sens. A teraz wypadło mi mnóstwo z tego złoża, teraz, stary, z tego złoża wypadło mi 5 sztuk, nie? Trzeba będzie teraz wyruszyć na poszukiwanie diamentów, jakkolwiek straszne i bolesne to może być. Nie, muszę się nauczyć, jak robić ten smelter, bo to jest fajna rzecz. Ale ja lecę na dół, żeby ogarnąć.
A to szybciej przepala po prostu te rzeczy.
Szybciej przepala, no tak, to jest mega fajny w ogóle item.
To ja zrobię wiaderko, pozwól.
O! Ja spadłem dosyć nisko, ale nie przejmuj się tym, stary.
Zrobić kill-off ironowy?
Możesz.
Dobra. I to ja zbiorę ten sprzęt stąd po prostu, bo się kończy przepalać.
Bo ja jestem już bardzo głęboko, to jak skończysz to robić, to możesz zwijać do mnie. 25 poziom, więc jesteśmy już całkiem na dobrej drodze.
Co? Jak to zrobiłeś tak szybko?
No, mówię ci, stary, że trafiłem na jakąś dosyć fartowną lokację. A i na szczęście nawet tu nie ma potworów, rozglądam się, jest mnóstwo żelaza. I jest kopalnia, jest ten shaft taki. Mega fajnie, może to w skrzyniach znajdziemy diamenty, bo to w takich wagonikowych skrzyniach czasami są diamenty, nie?
O fajnie, to jest...
Czy nie ma?
Aha. Ojej, a to byłby obejście tego wszystkiego.
To byłoby obejście duże.
Tego wkurzającego systemu.
Ty, o, widzę, że jesteś tutaj, cześć.
O, tak, dołączyłem do ciebie.
To chodź, idziemy w takim razie dalej. Może znajdziemy jakiś wagonik z diamentem, byłoby spoko.
Tak, możesz się zasłonić tarczą przed creeperem?
Tak, możesz i wtedy nic ci nie zda damage'a wybuch.
Wow.
No mówię ci, że tarcza jest OP, stary.
Nie.
Warto o niej wiedzieć.
Znaczy, ale mówiłeś, że masz dla mnie też tarczę. Czy coś wspominałeś?
Tak, a nie dałem ci jej? Aha, proszę.
Nie.
Wsadź sobie ją w drugą rękę.
O, dzięki.
Bo jesteśmy teraz wyposażeni, stary, zdobyliśmy tyle żelaza, że nie ma problemu. Tylko mi się kończą już pochodnie, więc teraz ty musisz iść do przodu i stawiać. Ale tu już chyba jest ślepy...
A nie, spokojnie, mam 8.
Tu jest ślepy korytarz chyba, więc...
A, <laughs> że wszedłem.
Nie warto, ale w tą stronę może coś będzie. Strasznie ciężko znaleźć te wagoniki w ogóle. Nie wiem, czy...
Wiesz co, trzymaj to, trzymaj to. Sheo, weź.
A, wolisz, żebym ja... A masz tylko 6? Bardzo źle.
O, tu!
Sheo, coś mówiłeś?
Jest wagonik?
Chodź.
Dobra, ale znalazłem zejście na dół z tej kopalni, więc to jest zawsze coś.
Super.
Masz, tylko nie mamy pochodni znowu, to czekaj, masz węgiel?
Ale tu nie trzeba mieć węgla. Sheo.
Lawa? O, fajnie, fajnie, fajnie.
Lawa. Dużo obsydianu.
To rozglądaj się, stary, za diamentami. Nie ma ich.
Nie, nie ma ich.
To źle właśnie. Ja tak się rozkopuję tylko prowizorycznie, żeby może coś zobaczyć, ale wydaje mi się, że raczej nic tutaj ciekawego nie znajdziemy. No i fajnie by było po prostu zrobić, stary, ten. Masz wiaderko? Ej, przecież jesteśmy w stanie zrobić portal tutaj.
Jak jesteśmy w stanie zrobić portal, jak nie ma kilofów?
No stary, normalnie. Biorąc lawę z wiaderka. Chodź tutaj do mnie, wróć tutaj do mnie, kolego, koleżko.
Czyli jak lawę z wiaderka, ale jak chcesz zebrać obsydian?
Stary, stworzyć go.
A.
To jest klasyka gatunku, zawsze tak robię przecież na odcinku.
A.
Stary, nie udawaj, że nie wiesz.
Tak?
Tak!
Nie.
Nie wiedziałeś o tym?
Serio? Nie.
A, no dobra.
Nigdy nie myślałem, to jest genialne.
No to jest dobre ogólnie. Dobra, no to czekaj, daj mi wiaderko. Gdzie masz wiaderko?
Trzymaj wiaderko. Uważaj, spadł lawy!
O nie!
Nie, nie ma wiaderka.
Stary, serio?
<laughs>
<laughs> Ja pierdzie. Dobra, czy masz jakieś żelazo? <laughs> Jesteśmy w punkcie wyjścia.
Nie. <laughs> Nie.
Fatalnie, stary, to było nam bardzo potrzebne.
Nie mam nic.
To, nie, nie mogło być gorzej, stary, to jest najgorsze, co mogło nas spotkać.
Mogło być gorzej. Mam żelazo.
Nie wiem, czy...
Mam jeden...
O.
Mam dwa żelaza.
Dobra, mamy wiaderko, więc jesteśmy krok do przodu, stary.
A.
I teraz patrz, co musimy zrobić. Zbieramy i... Nie, wydaje mi się, że jeśli postawię to bezpośrednio w wodzie, to się od razu zamieni w ten. Myślisz, że tak będzie?
Tak.
Jest.
O!
No i stary, właśnie o to chodzi. Tylko teraz, żebym się nie pomylił. Bo musimy to znowu...
Jak chcesz teraz tą wodę?
Dwa klocki dalej muszę to postawić, czyli tu? Tak, dobra, mamy to. I teraz musimy już zalewać to wodą, więc po prostu trzeba zebrać wodę.
Okej.
Przydałyby nam się dwa wiaderka, nie ukrywam, to by było lepsze troszeczkę.
No właśnie, tak to wygląda. To wiesz co, ja może pozbieram ten iron jeszcze?
Dobra, to i zbieraj w takim razie. Dobra, stary, co nam pozostało? No patrz na to, myk. Zalewamy, elegancko.
O!
Nie!
Czy ty rozwalisz wszystko?
Nie, na szczęście nie, ale byłem bardzo bliskie, bo tu obok jest dużo większa część tego, ale trzeba to zabezpieczyć, żeby nie było przypału znowu, bo prawie spartoliłem, stary, równie mocno jak ty.
<laughs> No właśnie.
Ale nawet bardziej, no to mogło być nawet mocniejsze.
Bardziej. Ej, wiesz, że to będzie zaraz bardzo ciemno.
Tak, no i właśnie trzeba coś z tym zrobić. To czekaj, no mogę nam zrobić jakieś oświetlenie, chcesz?
Nie, ja przepalę drewno.
Mogę nam zrobić oświetlenie, jeżeli chcesz.
Nie, nie.
Proszę. Trochę zrobiłem.
To mi się nie podoba, to jest hardkorowe, bo jeszcze tam wpadnę.
No to uważaj, stary. Co jest? Aha, nie postawiło się. No nie, znowu zalało.
Wiesz co, zrobię takie...
Aha, znowu zalałem to światło. Dobra, okej, nieważne.
No właśnie widzisz, dlatego... Ja zrobię coś takiego, patrz, Sheo. O, popatrz, widzisz?
Co zrobiłeś? O, pochodnie, fajnie.
No. Jest ich dużo, jest bardziej komfortowo.
Dobra. Myk, myk.
I teraz dwa ostatnie nam zostały.
Ej, ale nie mamy gravelu jeszcze chyba, kolego.
No wiem, no to idź kop gravel. W takim razie, stary.
A gdzie jest gravel?
No gdzieś go znajdziesz, wierzę.
Dobra, ja rozwalam pochodnie, liczę, że któraś wypadnie. Nie?
Nie.
Tak, mam.
Okej. Okej, mamy gotowe to, stary. Mamy to zrobione. Mamy portal cały gotowy.
Jestem szczęśliwy, tylko podpalmy go.
Ej, zaraz możemy go podpalić lawą, stary. Nie ma problemu.
Da się lawą?
Tak, wystarczy tylko postawić na przykład dywany albo coś takiego. Masz jakąś wełnę albo drewno?
Nie. No mam. Nie. Serio się tak da?
No tak, no pewnie, że tak. No przecież ogień się roznosi, nie? Ale nie tu, <laughs> ale nie tu. Musisz postawić tak gdzieś.
A.
Kurde, fajnie było to skopać w sumie. No ale dobra, nie da się skopać tego obsydianu. Chyba że się da, da się skopać obsydian? No i dobra, i to w końcu się odpali, stary. Gwarantuję ci to.
Na pewno?
Tak, zaufaj mi. Stary, znam się na tym.
Ale ile razy tak zrobiłeś?
Ani razu mi nie wyszło, ale wierzę, że teraz mi się uda, bo raz mnie to zabiło. O, widzisz, patrz, podpaliło się. O, widzisz, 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 patrz, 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 patrz. I teraz tylko się niech się tylko jeden klocek przeniesie.
Ale podpaliło się... Ja nie wiem, Sheo, że tak działa.
Stary, to tak działa, tylko potrzebujemy więcej drewna.
No, mam dużo drewna.
Czy to się podpala? Myślisz, że to się podpala?
Tak, ale mam dużo drewna, mam 12 drewna.
To stary, rozstawiaj tutaj cały dywan z drewna, ale po tej stronie.
Tam?
O, tu jest... Uważaj, uważaj, stary, nie, nie, nie.
O.
Okej, dobra, sorki.
O.
Dobra, niech się odpala, niech się odpala, stary. I rozstawię trochę drewna. Żeby było dużo, stary, drewna.
Tu? Tak?
Nie, tu może nie, tu może niekoniecznie, bo wtedy się nie... O, patrz, patrz, odejdź, odejdź, niech się pali.
O!
Jest! Widzisz to?
O!
Stary, mówiłem!
Ale jesteś magikiem. To jest grane, jak...
Jestem, stary, królem MINECRAFTA, nawet...
Bez diamentów, bez gravela odpaliłeś port...
Tak, tak, stary, bez diamentów i bez gravela odpaliłem portal.
O mój Boże.
<laughs> I go skasiłem.
O nie. Ale to było słabe, Maciek. To było najgorsze.
Nie wiedziałem, że tak działa, what the fuck w ogóle, o co chodzi?
Nie wiedziałem, że tak działa. O Jezu.
Stary, skąd miałem wiedzieć? Boże, co za beznadzieja, dobra, okej.
Co?
Stary, módl się teraz, módl się o to. Módl się o to, są bardzo blisko, uda się.
Ale...
Ja w to wierzę. Nie jestem takim niewidowiarkiem jak ty.
Nie, i dla mnie to tak działa.
Ale czemu to się nie chce... Kurde, czemu się nie roznosi ten ogień? Bez sensu.
O nie, zginę.
Wow!
Zginę.
Sukces, stary! Stary, żartujesz, zamieniłeś cały chunk w bedrock. Okej, to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie tego. Było bardzo fajnie, prawie nam się udało.
Ale...
Zakończyliśmy to...
I gdzie jest nasz portal? Gdzie są resztki choćby po nim?
Stary, nie ma go, po prostu nie ma. Daj spokój, po prostu go nie ma.
A gdzie mi się kopała lawa?
Masz pochodnie? Ja mam jedną pochodnię, to ci pokażę, jak teraz wygląda, patrz.
Mam jedną pochodnię. O mój Boże. Maciek, mam lawę.
Tutaj kiedyś był nasz portal, stary. Tutaj kiedyś był nasz portal.
Uważaj! Uważaj!
Co? Czemu ty to roztopiłeś?
Uważaj, no!
Zwariowałeś?
No mówiłem, żeś uważał. Sheo, kurczę, no.
Ale to już i tak nic nie da, stary.
Dobrze.
Jesteśmy skończeni. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka.
No ale tak wszystko jest bedrockiem.
Myślę, że odnieśliśmy spektakularny sukces. Polecimy jeszcze tylko na górę, żeby zobaczyć, stary, jak będzie wyglądać zbedrockowana ta. Więc za karę za to, że zbambroniłeś nam robotę, to zobaczysz, zginiesz ty i ty zbedrokujesz całą tą.
Petryfikowana wioska. Nie, według mnie to bardziej ty zbambaroniłeś robotę.
To ty, stary,
Więc lepiej W komentarzach, kto bardziej zbambaronił robotę.
To ty, stary, zbambroniłeś. Dobra, to napiszcie w komentarzach, kto bardziej zbambronił robotę. I to, kurczę, prawie było na tyle. Tylko teraz musi się przerobić na survival.
Au!
To jak przy domku stań bardziej, bo ja...
Au! Au! Au!
O, właśnie. Zobaczmy, jak to będzie.
Jak?
O, patrzcie, współbedrokowana wyspa. To wygląda co najmniej ciekawie.
Ej, to wygląda nieźle, no.
No tak, więc zostawcie mnóstwo komentarzy, mnóstwo łapek, wpadnijcie na kanał Dealera również, bo tam również czasami się pojawiają filmy ze mną.
No, zapraszam.
To jest mój kolega ogólnie, jest moim kolegą, bo ostatnio mam problem z tym, że nikt mnie nie lubi, więc może ty mnie chociaż lubisz trochę.
O. Nie, spoko, ja cię lubię.
Dobra, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się i do zobaczenia.